Pierwszym gościem dzisiejszego programu Pracodawcy Związkowcy Wspólna Sprawa jest Dariusz Brzęczek, szef regionu opolskiego N S Z Z Solidarność. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Jak związek ocenia wybór Karola Nawrockiego jako nowego prezydenta Rzeczpospolitej?
No tu nie będzie żadną niespodzianką moja ocena, oczywiście oceniałem pozytywnie, bo przecież to już trzynastego lutego tego roku Niezależny Samorządny Związek Zawodowy, Komisja Krajowa podpisała umowę programową z wtedy kandydatem na prezydenta Karolem Nawrockim. A dlaczego podpisaliśmy? No, dlatego, że Związek Zawodowy Solidarność za wszelką cenę chce bronić praw i interesów pracowniczych, a generalnie te zdobycze wcześniejsze, czyli przywrócenie wieku emerytalnego.
No właśnie, co się, co jest w tej umowie, przypomnijmy? Czego ona dotyczy?
Ona dotyczy właściwie większości spraw pracowniczych, ale również spraw socjalnych. I tak na, w pierwszych punktach tej umowy na, natomiast są zawarte elementy, które, które Związek Zawodowy nie wyobraża sobie, żeby zostały te przepisy prawa zmienione, bo one by zostały zmienione na niekorzyść pracowników. Więc mówimy tutaj o wieku emerytalnym, tak? Czyli y, pamiętamy doskonale y, czas, kiedy ten wiek emerytalny został przez jakiś czas podniesiony i długa walka doprowadziła do tego, że dzisiaj mamy znowu sześćdziesiąt pięć lat wiek emerytalny dla mężczyzn, sześćdziesiąt lat do kobiet. I też jakby Związek Zawodowy nie wyobraża sobie sytuacji, kiedy, kiedy ten wiek emerytalny by był podniesiony i kiedy trzeba by pracować było, można powiedzieć, do śmierci. Ale nie tylko wiek emerytalny. No, dużą wagę przykładamy również jako Solidarność, Solidarność handlowa, ale ogólnie Solidarność na wolne niedziele w handlu. To była też długa, długa batalia, ale też, też taki okres, kiedy musimy walczyć o utrzymanie tych, tych przepisów, ponieważ rzeczywiście są zakusy na to, żeby, żeby te, te, te przywileje pracowników handlu zostały zabrane. Ale też Zielony Ład, tak? To jest dla nas bardzo istotnym elementem jest polityka klimatyczna Unii Europejskiej i wprowadzenie tych wszystkich szkodliwych elementów do naszego życia, elementów, czyli podatków dodatkowych wynikających z E T S jeden, E T S dwa, czyli mówimy wynikających z pakietu Zielonego Ładu. No bo tutaj już obserwujemy w województwie opolskim, ale i w Polsce, że, że ten Zielony Ład działa. Zakłady zostają zamknięte, zakłady energochłonne. Przykładem jest walcownia Rur Andrzej, która jeszcze raz chciałem podkreślić, że została zamknięta w związku z tym, że już że pracodawca nie był w stanie jej utrzymać, a dotacji z państwa już nie było do zakładów energochłonnych. Więc między innymi to jest duży element, że ten zakład nie istnieje i czterysta pięćdziesiąt ludzi straciło pracę.
Y, Oczywiście my walczymy o to, żeby ten Zielony Ład został, no, żeby zostały te przepisy generalnie zaniechane, żeby wyrzucić go w całości, żeby nie doprowadzić do sytuacji takiej, kiedy zubożeje ogromnie społeczeństwo przez wprowadzenie ogromnych podatków, nie tylko tych w przemyśle, o których mówię, ale również tych w naszych domostwach, czyli mówimy tutaj o o zmuszaniu ludzi, o jakby zabieraniu pewnej wolności, o, o zmuszaniu do pewnych remontów, wymiany okien, ocieplania domów i innych elementów.
No, no tak, ja rozumiem, panie przewodniczący, tylko ja mam takie wrażenie, że tutaj już w tej sprawie prezydent to chyba niewiele jest w stanie zrobić, ponieważ Polska po prostu implementuje prawo, które zostało przyjęte w Brukseli przez Unię Europejską.
No tak na pierwszy rzut oka, panie dyrektorze, tak wygląda, ale przecież y, słuchając wypowiedzi y, no, y, prezydenta, tak, elekta prezydenta Karola Nawrockiego, to wyraźnie powiedział, że chce doprowadzić, czy doprowadzi do referendum w sprawie właśnie nie, nie wypełniania tych przepisów Zielonego Ładu, czyli do jakby do wyrzucenia tego Zielonego Ładu do kosza.
Wypowiedzenia umów?
No, być może, być może. Natomiast jeżeli możemy, możemy sobie pomyśleć, że sposób, który zostanie zaniechane, te, te, zaniechane wdrożenie tego, tych przepisów Zielonego Ładu jest dla nas, dla związkowców, jakby, nie powiem, że obojętny, ale cel się liczy, czyli brak dodatkowych opłat wynikających z tego przepis, tych przepisów.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że trochę te, ta, to porozumienie to jest taka lista ustaw, których prezydent zagwarantował wam, że, że nie podpisze.
Tak, bo mając świadomość, że prezydent nie jest ustawodawcą, więc prezydent oczywiście ma zdolność niepodpisania ustaw, ustaw szkodliwych dla polskiego społeczeństwa, a, a my w tym przypadku dla całej sfery pracowniczej, bo nie tylko pracowniczej, bo tam też znajdują się przepisy ustawy dotyczące osłon socjalnych, osłon rodzin, osłon socjalnych rodzin, osłon socjalnych emerytów, bo czternasta, trzynasta i czternasta na przykład emerytura również jest zawarć, zawarta ta informacja właśnie w tej umowie programowej. Czyli można powiedzieć, że tam znajduje się pakiet, pakiet przepisów, których będziemy bronić, a dzięki tej umowie z prezydentem mamy ogromną nadzieję, graniczącą z pewnością, że te, że te przepisy nie zostaną zmienione.
No ale rząd może szukać innych dróg wprowadzenia tych przepisów i wtedy y, może się okazać, że nie będzie potrzebna ustawa, rozporządzenie wystarczy.
O, no to my liczymy na państwo prawa i, i liczymy na to, że właśnie zostały te rzeczy wprowadzane ustawami i ustawami mogą być zmieniane. I, i z tego punktu widzenia jako obywatel, już nie jako związkowiec, mogę powiedzieć, że rzeczywiście oczekujemy właśnie na, na państwo, które swoje decyzje będzie wydawać zgodnie z prawem.
Hmm. A takiej umowy nie podpisaliście z Rafałem Trzaskowskim.
Ale nie podpisaliśmy to nie dlatego, że nie chcieliśmy podpisać z Rafałem Trzaskowskim albo z kimś innym. Karol Nawrocki był jedynym kandydatem na prezydenta, który zgłosił taki akces. To on wyszedł z propozycją podpisania takiej umowy, no w zamian za poparcie oczywiście.
No oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o innych, każdy kandydat, każdy od kandydatów, każdy obywatel miał różne inne oczekiwania, inne nadzieje związane z wyborem danego kandydata. No my jako Związek Zawodowy Solidarność mamy nadzieję i te, i te oczekiwania właśnie najwięcej w sferze pracowniczej, w sprawie osłon i w sprawie obrony praw i interesów pracowniczych.
Już pomijając jakby kwestie związane, związane z prezydentem, to jakie są wasze oczekiwania, jeżeli chodzi o dalsze podwyżki pensji minimalnej? No, słyszymy, że jest konflikt na tym tle. Między innymi Ministerstwo Finansów nie zgadza się, by to było siedem przecinek sześć procent. Proponuje dużo, dużo niższą stawkę, bo mówi, że no już wystarczy tych podwyżek, bo obciążenia dla przedsiębiorców są zbyt wysokie. Co, co na to związkowcy?
I oczywiście tam już jest, padła propozycja na szczeblu Rady Dialogu Społecznego, na, e, określająca minimalną płacę minimalną bodajże na poziomie pięć tysięcy chyba dwadzieścia złotych, więc to jest jakby decyzja trzech e, największych central związkowych, e, propozycja, tak, bo to tak to trzeba powiedzieć, ale decyzja wspólna, decyzja O P Z Z-u, Solidarności i Związku Zawodowego Forum.
dwadzieścia.
Ale panie redaktorze, bo przecież minimalna płaca to jeszcze obok tego musimy, jako Związek Zawodowy Solidarność domagamy się implementacji dyrektywy unijnej dotyczącej adekwatnego minimalnego wynagrodzenia właśnie. To dla, w, naszych, w naszym interesie, interesie pracowników jest to, aby minimalna płaca była pozbawiona wszelkich dodatków. To znaczy Związek Zawodowy Solidarność, bo tu państwo y, musicie wiedzieć, że Związek Zawodowy Solidarność doprowadził w ostatnich ośmiu latach, czy może o dziesięciu latach do sytuacji, może nie w ostatnich, w pewnym okresie ośmiu lat doprowadził do sytuacji, kiedy minimalna płaca, y, do minimalnej płacy nie wlicza się dodatki stażowe, szkodliwe, y, nadgodziny. Dzisiaj mówimy również, żeby do y, dyrektywa unijna dotycząca adekwatnego minimalnego wynagrodzenia mówi również o tym, żeby do minimalnej płacy nie została wliczana premia czy nagroda. W tej chwili dzisiaj wiele zakładów pracy i wielu pracodawców uzupełnia albo jakimś dodatkiem, albo kiedy ta premia jest z boku, do, uzupełnia do minimalnej płacy. I teraz chyba odpowiedź na to, że, że odpowiedź na to, czy ta płaca nie jest za wysoka. No według związków zawodowych oczywiście płaca nie jest za wysoka. Uważamy, że, że należy doprowadzić do takiego wynagrodzenia, aby pracownicy mogli godnie żyć, godnie żyć, utrzymać swoje rodziny. Natomiast też trzeba sobie dać sprawę, że pracodawcy zawsze pójdą w kierunku takim, żeby prowadzić swoją działalność gospodarczą na najmniejszych, jak najmniejszych kosztach, nie na najmniejszych, jak na najmniejszych kosztach. Więc, więc z punktu widzenia pracodawców można to zrozumieć, ale z punktu widzenia pracowników albo związkowców, którzy są reprezentantami, reprezentantami pracowników, no to też proszę zrozumieć, że tutaj chodzi o godne życie naszych obywateli.
No ale to chyba komfortowa sytuacja dla związków zawodowych, gdy znajduje sojusznika, jeżeli chodzi o tę podwyżkę płacy minimalnej w ministrze Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, bo To Agnieszka Dziemianowicz-Bąk zaproponowała pięć dwadzieścia, wasza propozycja to była pięć piętnaście, czyli o, o pięć złotych mniej. Takie wsparcie to jest duży komfort chyba.
Ale to też chyba nie jest niespodzianką, że lewica opiera się swoje, swoje działania na sprawach socjalnych, więc w tym obszarze możemy gdzieś, nie powiem, że szukać stycznego, stycznych tematów, ale oczywiście jesteśmy zadowoleni, że lewica spełnia swoje oczekiwania swoich, no, swoich, swoich obywateli, którzy popierają, swoich wyborców, można powiedzieć, którzy oczekują, aby te sprawy socjalne były na wyższym poziomie. I tutaj w tym przypadku akurat spraw socjalnych każdy związek zawodowy pewnie i, i, i lewica będą chyba mówiły zbliżonym głosem.
Mhm. A jeszcze właśnie mam pytanie dotyczące pozycji i, i relacji pomiędzy związkami zawodowymi a rządem i teraz w kontekście również wyboru nowego prezydenta. Jak pan ocenia jakość tych, tych relacji? No bo wspomniana tutaj była chociażby komisja trójstronna. Różnie z tą komisją bywało. Jak jest dziś?
No jest źle. Na szczeblu, na szczeblu centralnym przede wszystkim, bo na szczeblu centralnym Rada Dialogu Społecznego, tam podejmowane są decyzje te kluczowe. Jeżeli chodzi o, szczebla, o szczebel wojewódzki, no tutaj są te rzeczywiście są podejmowane decyzje dotyczące danego regionu, danego województwa, ale jakby są to bardziej opiniotwórcze elementy, natomiast tam mimo tej opiniotwórczości również te decyzje, jakby decyzje później rządu opierają się na, tych, na tej współpracy i na tym.
No opierają się na pewno?
No nie, w tej chwili nie właśnie. W tej chwili są sytuacje, w których, w których były przypadki, kiedy na R D S nie przyszła ani jedna osoba na, na Radę Dialogu Społecznego na szczeblu centralnym, nie było żadnej osoby ze strony rządu. I jak wiadomo, wtedy nie można podjąć żadnej decyzji, żadnego stanowiska, żadnej uchwały. I to, i to się zdarzyło.
To chyba trochę na wyrost pochwaliłem tą minister pracy.
No, to był w przypadku akurat, zdaje się, Huty Częstochowa wcześniej jeszcze, czy w sprawie hutnictwa generalnie, sytuacji w polskim hutnictwie. A ja tu też nie chciałbym chwalić żadnego ministra. Ja tylko powiedziałem, że sprawy socjalne gdzieś tam ta styczna jest, jeżeli chodzi o związki zawodowe i lewicę. Ale też musimy powiedzieć, bo nie możemy też zapomnieć, że właśnie to prawica w Polsce jakby pokazała, jak można też osłony socjalne wprowadzać ileś tam lat wcześniej, bo przecież te wszystkie dodatki socjalne dla rodzin, dla emerytów, czy, czy, na, czy, czy, czy nawet te osłony dla zakładów energochłonnych, to właśnie wdrażała prawica, więc można powiedzieć, że to w zasadzie każda strona tego, tej naszego świata politycznego o wrażliwości pewnej takiej społecznej będzie to wprowadzać. Chyba jedynym takim z brakiem wrażliwości społecznej to jest właśnie Platforma Obywatelska.
A Konfederacja?
No,
Wyobraża pan sobie rząd złożony na przykład z Prawa i Sprawiedliwości, ale też i z Konfederacji?
no to jest oczywiście zlepek ideologii ze sprawami socjalnymi, tak? Czyli można powiedzieć, że ideologicznie wszystko pasuje, natomiast socjalnie no niekoniecznie. Ja bym nie chciał się wypowiadać tak wprost i na, na poszczególne elementy, ponieważ Konfederacja naprawdę nie rządziła. Nie wiemy naprawdę, jakby zachowała się w sytuacji, kiedy na biurku na przykład premiera z Konfederacji pojawiłby się minimalna płacowa na poziomie sześciu czy siedmiu tysięcy złotych. My tego dzisiaj nie możemy powiedzieć. Możemy przypuszczać z wypowiedzi wcześniejszych, że są bardzo ostrożni władze Konfederacji w podejmowaniu takich decyzji bardzo prosocjalnych. Tak? To, znaczy to, to wynika nawet choćby z informacji na temat składek zdrowotnych i innych rzeczy, chociaż ta składka zdrowotna w wydaniu Platformy jest też bardzo wielce, te, ten projekt, mówimy tutaj o składki zdrowotnej, jest wielce, był niesprawiedliwy, ponieważ obciążyłby głównie pracowników, sferę pracowniczą i sfera pracownicza miałaby na swoich barkach głównie do utrzymania całego systemu zdrowotnego w Polsce. A ta niesprawiedliwość polegała przede wszystkim na tym, że pracownik z minimalną płacą płaciłby składkę kilkakrotnie mniejszą niż przedsiębiorca, który zarabia dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych na przykład.
A macie zapewnienie jako związek od Karola Nawrockiego, że jeśli ten pomysł by wrócił w postaci nowej ustawy, to, to, on, nie podpi- to on jej nie podpisze?
Wiele zapewnień padło. Ja w tej chwili nie jestem pewien, czy, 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 czy te składki gdzieś to jest, gdzieś to jest zapisane, ale myślę, że nie podpiszę. Jestem prawie że pewny, że takiego właśnie niesprawiedliwego rozwiązania, na to liczę przede wszystkim, na to liczy Związek Zawodowy, że takiego niesprawiedliwego rozwiązania o obniżeniu dla części społeczeństwa nie podpiszę.
Mhm. Dariusz Brzęczek, szef regionu opolskiego N S Z Z Solidarność, był pierwszym gościem dzisiejszego programu Pracodawcy Związkowcy Wspólna Sprawa.